Chyba rzucę tą robotę. Jestem przemęczony, a dzieci muszę i żonę mieć. Całą rodzinkę w komplecie, a nie pieniędzmi się przejmować.
Czemu? Robota jak ta lala. Widzisz, stoisz, pogadasz.
No. No tak. To stoisz, pogadasz, no ale wiesz.
I jeszcze ci za to zapłacą.
Ale nie masz czasu na nic, nie?
No.
No i co zrobisz? Takie jest życie.
O, pan porucznik, to gdzie mamy iść?
Słyszałem waszą rozmowę, teraz nie o tym. Innym razem będzie chodzić. No to wyślę was na kurs, będzie więcej pieniędzy, czasu i tak dalej.
No.
Oraz troszkę mniej zaangażowania.
No i tak można pracować.
Kurde, pan porucznik to w końcu coś konkretnie gada z nami, no.
No. Pan porucznik to jednak fachowiec.
No.
Chcesz odwołanie mojej opinii?
To podziękuję.
O, mamuśka jakieś dobroci niesie.
Nawet nie wiecie, jak się cieszę, że przyszłyście.
To przecież...
Wszystko w domu porobiłam. Posprzątane, obiad ugotowany. Ach, się zastanawiałam, co będę robić wieczorem.
Mamo, a tata zmywarkę już naprawił, czy dalej się zbiera?
W końcu, wyobraź sobie, doprosiłam się go. Oj, ciężko było.
Dzięki, dzięki.
Jak to z tatą?
No.
Jak tam u ciebie, Agnieszka?
Jak z Dominikiem? Czy on się w końcu poprawił, uspokoił, bo już nerwów na tego człowieka nie mam.
Nie, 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 mama może być spokojna, jest coraz lepiej. Tak się zaangażował teraz, wiesz, no, w naszą rodzinę, w to wszystko, że dziecko się pojawi. Jest coraz lepiej, naprawdę, mamo. Może być dumna, że...
Ty, mamo, w końcu zadowolona, że wnuka będziesz miała.
No w końcu się doczekałam. Chyba już na szczęście trójka wystarczy, nie? No a słyszałam plotki na mieście, Halinka mi opowiadała, że Mikołaj to się kłócił z szefem. O co w ogóle chodzi? Jeszcze może go wyrzucą, bo całkiem będzie.
Aj, wiesz co, chodzi o to, że ma, bardzo mało zarabia, no tak naprawdę ledwo co utrzymujemy koniec z końcem. Ale to jest najmniej istotne, słuchajcie. To jest najmniej istotne. Ważne, że robimy jakiś krok do przodu. Zapisaliśmy się na terapię, nawet byliśmy już na paru sesjach.
O.
Ale powiem wam, że nie wiem, czy coś z tego będzie. Wiecie, że bardzo go kocham i łączą nas dzieci najbardziej.
Ale Alicja, czy ty znowu wychodziłaś z inicjatywą? Och, terapia, terapia. Znowu ty pewnie, co?
Nie! Właśnie o dziwo on.
Ho! Tak?
Zaangażował się nagle, wiecie, nie?
To zaskoczył mnie. Powiem, że miło zaskoczył mnie, naprawdę. W końcu się zaangażował w rodzinę.
Ci nasi chłopacy na plusy wychodzą.
Co było takiego pilnego, że musiałam rzucić całą robotę i, i przyjść z tobą porozmawiać? No słucham.
Nie zauważyłaś tego jeszcze?
Czego?
Że się zbliżamy coraz bardziej do siebie, po tym rzuciłem pracę?
I tak uciekasz kolejną.
Nie. Uwierz mi, że nie.
Nie wziąłeś tej dodatkowej pracy?
Nie.
No i bardzo dobrze.
Ale dobrze grają. Mhm. Ciekawe, jaki będzie wynik. A kto w ogóle tutaj gra?
Tam jest mój ojciec, no ogólnie cała moja rodzina.
To masz dużą rodzinę w sumie. Jak tak patrzę, nie?
No. Sporo.
Patrz, jak jeden ma spodenki.
A są twoje znajome, nie idziesz tam?
Nie, nie chcę.
Ale co, nie odzywacie się już w ogóle?
No jakoś tak wyszło, nie odzywamy się.
Aha, rozumiem.
Co mu się dzieje? Dominik? Ania, szybko popatrz, co się dzieje.
Mamo, co się dzieje?
Nie wiem. Ania, dzwoń po karetkę.